Dzień dobry. Dzisiaj bardzo krótko, no bo wkurzony jestem. Zobaczcie, co się stało. Nie było mi chwilę na działce. I zobaczcie, tu był posadzony zupełnie nowy pomidor, zupełnie nowa sadzonka i została zniszczona. Tak samo te pozostałe. To nie jest możliwe, żeby ten rządek obok był ok, a ten rządek został doświadczony przez coś. Albo koty, albo ptaki. Próbowałem to ogarnąć z kamery, ale niestety folia jest naokoło zawieszona i to na kamerze tego nie widać. Więc na szczęście, no te cztery muszę wymienić pomidorki. Nie zrobię tego dzisiaj, bo znowu mi coś to zniszczy. Zostało mi jeszcze pięć rezerwowych, ale już niestety nie będzie trzydziestu sześciu gatunków. Tutaj no pomidorki nie są jakieś super ekstra, no ale jakoś sobie dają radę. A tamte ewidentnie zostały zniszczone. I to tyle na dzisiaj, bo zaraz zacznę przeklinać, to lepiej skończyć. Do zobaczenia. No jeszcze jedno. Trochę ochłonąłem, pozbierałem myśli i chciałbym nawiązać do początku komentarza do poprzedniego filmu, czyli fajnie jest spędzać czas w miłym towarzystwie. Mogę powiedzieć więcej, fajnie jest mieć dobrych sąsiadów. Słuchajcie, w sobotę obciąłem gałęzie tui, które przyrastały przez siatkę i słabo to wyglądało. Wyszło tego osiem dużych worków. Zostawiłem te worki tymczasowo, co prawda na mojej działce, ale poza ogrodzeniem. Dzisiaj przyjeżdżam, a worków nie ma. Sąsiad Andrzej pomógł mi się z tym uporać. Sąsiedzie, wielkie dzięki.